Dzień dobry Państwu. Koło Towarzystwa Walki z Kalectwem w Wolsztynie zostało reaktywowane dokładnie 27 stycznia 1994 roku. Od tego czasu muszę powiedzieć, że udało nam się zgromadzić w naszym kole około 200 członków. Są to ludzie, którzy są dotknięci przez los, tudzież przez ich chorobę w sposób taki, że zostali oni sprawni inaczej. Są to ludzie, którzy przez swoją niedoskonałość potrzebują chociażby kontaktu, w którym mogliby niekoniecznie mówić o swoim nieszczęściu czy o swoim kalectwie, ale którzy mogliby, proszę Państwa, mieć w życiu odrobinę lepiej. Nasze koło w tej chwili liczy prawie 200 członków. Jesteśmy, proszę Państwa, kołem działającym, mam nadzieję, że prężnie. Spotykamy się cotygodniowo w czwartek, a stałym naszym programem jest comiesięczne spotkanie folklorystyczne, które odbywają się w restauracji Leśna. Można było powiedzieć, że te spotkania, zresztą Państwo macie okazję te spotkania oglądać również z tego studia. I proszę Państwa, pewnie w pewnym momencie można było powiedzieć, że ci ludzie właściwie tylko się bawią. Niespecjalnie ta działalność jakoś wygląda na poważną. Otóż wszystkich zapraszam na to spotkanie i proszę przyjść zobaczyć, jak ci ludzie, którzy z miesiąca na miesiąc czekają na to spotkanie, jak mogą między sobą porozmawiać, jak mogą się podzielić swoimi doskonale znanymi sprawami, które my sprawnie lepiej, jak gdyby tego nie rozumiemy. Dla tych ludzi to spotkania są bardzo, bardzo istotne. Ale proszę Państwa, nasza codzienność nie polega tylko na takich spotkaniach. Chcielibyśmy tym ludziom pomóc po prostu tak normalnie, jak człowiek człowiekowi. Zresztą naszą dewizą jest to, że tyle jesteś wart, ile możesz dać innemu człowiekowi. Brzmi to bardzo dumnie i bym powiedział, bardzo zobowiązuje. Ale nie chodzi nam o to, żebyśmy my się licytowali w tym, co możemy dać.
Ale z tego, co chcielibyśmy pomóc, to są to rzeczy, które są do zrobienia. Chcielibyśmy, proszę Państwa, zapewnić tym naszym członkom, zresztą nie tylko naszym członkom, wszystkim tym ludziom, którzy takiej pomocy by potrzebowali. Chcemy udzielić im porady poprzez zaproszenie specjalistów, psychologów, proszę Państwa, lekarzy rehabilitantów, prawników, doradców podatkowych, ludzi, którzy czasami trzeba i psychiatrów, ludzi, którzy potrafiliby tym ludziom w taki sposób pomóc, żeby ich sprawy bytowe czy nawet losowe mogły być, jeżeli nie rozwiązane, to przynajmniej lepiej poprowadzone. Chcielibyśmy zrobić to niedużym kosztem. Właściwie to koszt byłby może wcale nie musiał być poniesiony, ponieważ mamy swoje niewielkie własne środki z naszych składek. Mamy kilku sponsorów, którzy właściwie na każdą naszą prośbę są gotowi nam pomóc. Nie narzekamy na pomoc, proszę Państwa, finansową, aczkolwiek ona zawsze jest jak gdyby niezbędna. Natomiast chcielibyśmy po prostu mieć lokal. Ten lokal, który jesteśmy gotowi wspólnie dzielić i z Kołem Niewidomych, i z organizacją sprawnych. Inaczej, proszę Państwa, również gotowi jesteśmy z Kołem Amazonek. Wszyscy razem mieliśmy okazję o tym powiedzieć na ostatniej Radzie Miejskiej. Myślę, że radni bardzo sympatycznie nas odebrali i mam nadzieję, że również i nasz wniosek o lokal przyjmą do realizacji. Proszę Państwa, mam okazję powiedzieć o naszym kole, przy czym nie bardzo lubimy się chwalić. Wielu naszych członków zostało w szczególny sposób uhonorowanych, ale nasze koło jako organizacja, jako stowarzyszenie wyższej użyteczności, działające tylko z dobrowolnej działalności swoich członków, zostało oznaczone, proszę Państwa, srebrnym medalem marszałka Sejmu. Żeśmy zostali uhonorowani również oznaczeniami, które należą do oznaczeń państwowych, ale nie chciałbym o tym może mówić. Chciałbym tylko, proszę Państwa, na końcu powiedzieć taką rzecz, że Że mamy satysfakcję z tego, że na terenie naszego miasta, nie tylko miasta, ale i 5 gmin, bo na tym terenie nasza działalność jest również zauważalna. Widać ludzi, którzy się nie krępują pokazać, że są sprawni inaczej, że potrafią żyć w społeczeństwie. Natomiast dziękuję społeczeństwu wolsztyńskiemu za to, że przyjmuje tych ludzi, że i człowieka na wózku nikt nie wyśmiewa i z tym balkonikiem kto idzie, proszę Państwa, i ludzie o kulach są traktowani jako normalni. My nie oczekujemy ani litości, ani, proszę Państwa, współczucia. Chcemy, żeby tym ludziom po prostu pozwolono żyć normalnie jak każdemu innemu. I chcemy tak, żeby właśnie było. Apelujemy do tych, którzy byliby gotowi nam pomóc albo swoim sprzętem posiadanym, proszę Państwa, albo może i gotówką, ale przede wszystkim, gdyby ktoś miał ochotę nam pomóc w zakresie porady, w zakresie podpowiedzenia, a przede wszystkim chcielibyśmy, proszę Państwa, wszystkich Was zaprosić na kolejne spotkania, chociażby po to, żebyście Państwo byli przekonani, że te spotkania są nam wszystkim autentycznie potrzebne. Na zakończenie chciałbym powiedzieć tylko to, że wszyscy dzisiaj, którzy nie są niepełnosprawnymi, proszę Państwa, nie myślą może o tym, że może im się to stać. Natomiast każdy z nas chciałby przez to życie przejść w miarę dobrze, spokojnie i zdrowo. Tego życzę Państwu wszystkim i tym sprawnym inaczej, i tym sprawnym nie inaczej. Kłaniam się uprzejmie. Do widzenia.